Druhowie ze Straszęcina zobaczyli Austrię. Podczas trzydniowej wycieczki do Krems an der Donau odwiedzili remizę lokalnej straży pożarnej. Jak mówi młodzież, nowoczesny sprzęt i siedziba robią wrażenie.
Zwiedziliśmy główną siedzibę straży w Krems nad Dunajem. Zwiedziliśmy najnowszą strażnicę.
Na pewno mają tam bardzo dobry sprzęt.
No dużo sprzętu.
Było bardzo wiele różnorakiego sprzętu.
Podczas wyjazdu brali udział w licznych ćwiczeniach, doszkalali się i zdobywali odznaki. Udało im się również pokonać niektóre lęki. Ich dzień był pełen aktywności.
szósta czterdzieści, wstajemy.
Dunajem płynęliśmy.
I sporty wodne też.
Były fale duże, dość mocno nas wywracało, ale nikt nie wpadł.
Budowanie dźwigiem konstrukcji i wyciągnięcie wysięgnikiem na trzydzieści metrów. Pokonałem swój lęk przed wysokością, układałem budowlę, z której ostatecznie i tak zleciałem.
Nauczyliśmy się węzłów, uczyliśmy się rzucać na przykład kołem ratunkowym.
Sami też nauczyliśmy się wiązać węzły i, i pomagaliśmy, wspieraliśmy ich.
Ja byłem najmłodszy, e, fajnie było, bo prowadziłem łódką.
Ja byłam z dwójką swoich dzieci, z Szymonem i z Wiktorem. Moje dzieci są bardzo zadowolone. Generalnie super. Powiedzieli, że na pewno tam pojadą jeszcze raz.
Zwiedziłem trochę Austrię oraz zobaczyłem, jak tam wygląda straż pożarna.
W Krems spotkali tamtejszą młodzieżową drużynę pożarniczą. Mimo krótkiego pobytu, młodzi dobrze się dogadywali. Owoce tej znajomości być może zobaczymy za niedługo. Nowi koledzy z Austrii obiecali odwiedzić remizę w Straszęcinie.
Młodzież austriacka była bardzo otwarta do nas, przynajmniej ja, z którą byłam w grupie. Dało się porozumieć nawet na migi.
Pograliśmy w piłkę.
Nasza młodzież jest y, chyba bardziej zintegrowana. Na wieczorze integracyjnym y, raczej bardziej tak w, y, chcieliśmy się razem bawić, a Austriacy również z nami się integrowali, ale bardziej byli zapatrzeni w telefon.
Paliliśmy wspólnie grilla, tańczyliśmy różne zabawy. Byłem bardzo zadowolony z Belgijki, kaczuszki oraz mieli wspólny pociąg.
Zaprosiliśmy Austriaków do nas na ćwiczenia.
Mam nadzieję, że w tym albo w następnym roku gościmy ich u nas. Będziemy się świetnie bawić.
Jednostki ze Straszęcina oraz Krems łączy długoletnia współpraca. Podobne inicjatywy pozwalają nie tylko na ciekawe szkolenia, ale również na integrację młodzieży z dwóch państw.
Ten wyjazd mógł odbyć się dzięki sponsorom, którzy dofinansowali nam zarówno na środek transportu, jak również na wyżywienie.
Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza ze Straszęcina zachęca wszystkich zainteresowanych pożarnictwem i pomaganiem innym do zapisania się na zajęcia.
Bardzo chcielibyśmy jeszcze zaprosić wszystkich chętnych do naszej Akademii Małego Strażaka oraz do M D P, gdzie szkolimy wszystkich od małego do dużego.
Później y, uczymy ich, jak dobrze sobie poradzić na kursach. Jak ktoś już jest strażakiem O S P, to nim zostanie na lata.
Uczestniczą w każdych zajęciach, w każdy wtorek, są przy każdych akcjach wolontarystycznych, które prowadzimy. Także to jest dla nich taka nagroda i mam nadzieję, że będą jeszcze więcej dawać od siebie.
M D P w Straszęcinie jest super!